Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single
Dzień dobry, dzień dobry, CamboLife, nakupenda, Kambodża. Ja wiem, że was zanudzę chyba tą halą Smarteco i oczywiście ostatnim olejowym contentem. <clears throat> No ale kto nie musi, <clears throat> kto nie chce, nie musi oglądać. Mechanik się jeszcze nie pojawił, mamy godzinę 10. No ale to jest Kambodża, ostatnio mówiłem, Sun, Bong Sun. Także trzeba czekać. Ja po porannych już tutaj zajęciach zaczynam ogarniać maszynę. Tego oleju wyszło bardzo dużo, aczkolwiek nie jestem zadowolony z jakości, bo jest dosyć taki zabrudzony. Ja wiem, że zbiorek taki jest. Tutaj się trochę filtruje, ale to za długo trwa. Będę uruchamiał drugie wiadro tylko z jednym materiałem, żeby to nawet kilka razy przepuścić. Tutaj mamy to, co wczoraj pozostało. Powiem wam, że no ze 120 litrów, czyli prawie cały ten zbiornik, tylko tyle zostało. No i tu może jakieś resztki. A przed chwilą mój sprzęt do czyszczenia tutaj tego tunelu mi utknął, nie mogłem go w ogóle wyciągnąć. No ale udało mi się jakoś to wypchnąć. No i co, muszę, to było wszystko na taśmę i tak dalej. Plan jest taki, po pierwsze to, o, dzisiaj wjeżdża pomysłowy Dobromir. Po pierwsze to złapałem to na sznurku, przyciągnąłem tutaj do końca tą szczoteczkę. Ta szczoteczka była też, żeby tam właśnie włożyć to w tunel i do czyszczenia tego tam, gdzie wałek wchodzi, ale w sumie tego nie potrzebuję. Także to usunę. Także to będzie teraz na sznurku, żeby w razie W to nie wypadało. Także jak widzicie, berło do czyszczenia. <laughs> Oczywiście nowe, nieużywane było, ale to chyba kiedyś pokazywałem. No ale tutaj jeszcze mamy, o, gdzie ta kamera? O, mam jeszcze takiego wkręta. Może to tutaj gdzieś wkręcę. Najpierw zdejmę te folię, te taśmy. Wkręcę, podejrzewam, że no powinno się to trzymać. A jak będzie, zobaczymy. Także poniedziałek, walka, dzisiaj nic nie prasuję, czyszczę maszynę i jeszcze tutaj no będę filtrował ten olej.
No i muszę troszkę przy komputerze zapewne posiedzieć, zobaczyć, jak zamówienia z Chin, bo coś długo idą. Jak to mówią, potrzeba matką wynalazku. Okazało się, że wkręt niepotrzebny, dlatego że ten sznurek tutaj, <laughs> użyłem tej szczoteczki. Tutaj związałem to jeszcze, końcówki przypaliłem, żeby to się nie rozwiązywało. No i co? I można po prostu to skręcać. Skręciłem to na tyle, że to jest teraz sztywniutkie. Myślę, że sznurek jest na tyle gruby, że na pewno nie puści. A jak będzie mi wychodziło czy coś, to jeszcze mogę skręcić bardziej. Myślę, że nieźle to wykminiłem, także mogę opatentować. Maszyna do, urządzenie do czyszczenia prasy z Chin. Zobaczymy, czy działa, bo to najważniejsze. Tu na końcu mi się to zablokowało, bo o, tam jest dużo towaru jeszcze. No ale cyk, to wypchniemy wszystko. No i widzicie, teraz się blokuje. I teraz najważniejsze, czy to wyjdzie, czy nie. O, jest Ameryka. Damy radę, never give up. Jakby nie było, jest bardzo miło. Codzienne podlewanie Kambodży, zawsze na propsie. Ja wam zaraz pokażę, co się dzieje. <clears throat> Maszynę trochę poogarniałem. No tutaj z tymi zbiornikami, olejami to cyrki, maszyna, jak widzicie, posprzątana. Na razie będzie sobie stała. Kolejne testy będą już na surowych, ale to za jakiś czas dopiero. A tu zobaczcie, jeszcze wyciągnąłem taki element, myślę, on też wczoraj powodował tam takie tarcie, ale coraz bardziej rozkminiam tą maszynę, także <laughs> może dojdziemy do porozumienia. A jeszcze wcześniej przed wiórkami kokosowymi mam zamiar przemielić te orzeszki i sezam. Mechanik godzina 12 jeszcze się nie pojawił, ale nie ma ciśnienia, ale też on też ma tam swoje prace, także go nie cisnę specjalnie. Zresztą to jest, można powiedzieć, freelancer, także to wszystko od niego zależy. Tutaj jeśli chodzi o wałek, no zobaczcie, ten ostatni element, to wczoraj to tarcie, wczoraj troszkę naprawdę pochodził, on się pięknie wyszlifował. Myślę, że z czasem to będzie jeszcze bardziej wyszlifowane. A więc tak, tutaj mamy te kliny, one troszkę po awarii się <laughs> niestety skróciły, ale cały czas jak wyciągam ten wałek, to mi to wypada. Także będę chciał, żeby To dospawał tak delikatnie, żeby to się trzymało, bo wcześniej to się działo, bo no może trochę szersze było. W każdym razie to jest jedna rzecz, którą będę od niego chciał dzisiaj dodatkowo. A druga rzecz to jest wcześniej od uderzania młotkiem, jak to się działo mocno, urwałem rączkę od kontry. Chciałbym, żeby to na stałe już tak dospawał. No a wczoraj, tak jak mówiłem, no też od uderzenia wcześniej młotkiem, później to prostowałem, ale no już tylko siłą moją próbowałem tą śrubę przekręcić i też się urwało. Też na stałe to przyspawamy. No tak jak też wspominałem wcześniej, no akurat jeśli chodzi o wałek, Chińczycy powiedzieli $450, czyli 1/4 całej maszyny. Na razie się nie decydujemy, <laughs> bo w ogóle ta maszyna to jest jakiś kosmos. Nie wiadomo, czy to będzie funkcjonować. W każdym razie no, z tym wałkiem już będę robił to, co mi się podoba. Jeśli ulegnie zniszczeniu, no to trudno. Ale tak dzisiaj patrzę, naprawdę tutaj mocno się wyszlifowało. Myślę, że jak ta maszyna jeszcze popracuje, to te szlify jeszcze będą lepsze, ale naprawdę jest tutaj, no widać, że tutaj to tarcie jest największe. Te szlify, które widzicie, też robił mechanik, takie dodatkowe. Ja to zrobiłem, o tutaj taki, jak widzicie. No i ogólnie już pokazywałem wam, no tutaj zrobiłem ten szlif, tutaj pomogło. No tu jak zrobiłem ten szlif, to ta jedynka puściła ten towar, że rozlewało się to na wszystko. Także tyle, jeśli chodzi o wałek. A z innych jeszcze rzeczy <laughs> tutaj eksperymentuję. Tutaj akurat wcześniej dawałem korki z tymi dziurkami, ale to nie jednak się bardzo szybko zapychało i nie ciekło. Teraz akurat olej cały przeleciał. W każdym razie no, nie wygląda jeszcze całkiem sympatycznie. Także ten filtr tutaj nie jestem do końca zadowolony. Ale dzisiaj tutaj wymyśliłem coś takiego. A tutaj są dwa takie pudełka, to są takie jednorazowe. W każdym razie wsadziłem jedno w drugie, zrobiłem dziurki, dosyć takie, o, na gorąco to robiłem.
Tym śrubokrętem, także dosyć gruby. No i co? Pomiędzy dwa pojemniki, ale będzie hałas. Dwa pojemniki dałem watę. No i jak na razie zalałem tutaj ten towar. Stąd. No i trzeba przyznać, że ten olej na pewno wygląda dużo, dużo lepiej. Chociaż na małej ilości to też ciężko stwierdzić. Ale w miarę to kapie. Myślę, że jest nieźle. To do maszyny jeszcze to zagramy w grę, nie wiem, ale się wypowiem. W każdym razie rozmawiałem tam z chłopakami, mówili, że żeby już nie przyszlifowywać tego wałka, ale ja uważam nadal, że tutaj jak jest ten ostatni trzeci wałek, tu jest największe no, tarcie, ta temperatura najbardziej rośnie. Tu mi się wydaje, że no, pewnie to ma sens, że to się tutaj zwęża troszeczkę. Także ja bym to przyszlifował. Oczywiście chłopaki mówią, żeby bardziej śrubę odkręcać, ale zauważyłem, że jak tu się kończy ten gwint i jak za bardzo odkręcę, to tutaj też się zbiera dużo towaru, był mega twardy i myślę, że na pracę całej maszyny niekoniecznie jest to dobre. Także fajnie jakby było to w miarę dokręcone, żeby ten końcowy wałek dochodził tutaj do końca, ale żeby właśnie była ta przestrzeń. Ogólnie to Made in China maszyna, ale uważam, że albo nie wiem, zmiana temperatury, może w Kambodży jest za gorąco, ale wałek ogólnie był od początku, bo się tam, pamiętacie, ściągały te ślimaki i tak dalej. W mojej opinii był za gruby do tego. No ale co? Mamy jakiś progres, nie jest źle. Laboratorium Dextera. Tak sobie myślę właśnie odnośnie tych olei. <clears throat> Tu akurat mamy nastawiony alkohol z wody kokosowej. Też muszę je odfiltrować i dodać octu. Może dodam też grzyby octowe, zobaczymy. W każdym razie tak sobie dzisiaj spojrzałem. Ten olej też był taki zabrudzony. Oczywiście jest, jak widać, osad. No ale czas spowodował, że odstał i jest całkiem klarowny. A jest to olej też właśnie z suszonych wiórków.
Tutaj też mamy taki olej, ale on jeszcze jest mętny. A może też inne procesy były, może tutaj coś pomieszałem. No w każdym razie tak to wygląda. Raportzakcji, raport z rejonu. Oleje się tam filtrują. No, nie jestem za bardzo zadowolony, ale jeszcze myślę, że jak to odstoi i jeszcze się to pofiltruje, no na pewno nie wygląda tak jak tutaj. To jeszcze z tego będą ludzie. No aczkolwiek tak jak mówiłem, no te oleje z suszonych wiórków tak mniej więcej są takie żółtawe. No oczywiście może i tam coś też maszyna taki kolor im dała, aczkolwiek wątpię, bo z samej maszyny to leciał wczoraj taki w miarę ładny ten olej. Odnośnie maszyny, wiem, content jest monotematyczny, maszyny, kokosy, ale tak tylko taki update'cik, chłopaki, znaczy mechanik, chociaż są teraz we dwóch tam, robią dalej półki. W każdym razie dospawał mi tutaj te dwa kliny, żeby one nie wypadały, i myślę, że to jest dobre rozwiązanie, bo dzisiaj mi tutaj <laughs> przy sprzątaniu jeden wpadł i musiałem później to wszystko rozwalać, żeby ten klin znaleźć. Na szczęście znalazłem. No i co jeszcze? Najważniejsze chyba z tego wszystkiego. No jak widzicie, troszkę też maszynę poczyściłem. Tam ktoś w komentarzu mi napisał w poprzednich filmach, że olejem roślinnym nie daj Boże, żeby smarować. Nie no, ja tutaj mówię bardziej o częściach, które mają styczność z tym kokosem, czyli tam wałek, jakieś tam inne elementy. Także tylko tyle. Nie smaruję żadnych tutaj części mechanicznych silnika czy coś takiego. W każdym razie mechanik dospawał. No tak to wygląda. Na pewno nie będę w to walił młotkiem, nie będę za to ciągnął, ale na pewno też będzie pomocne na kontrze. Tutaj troszkę inaczej to zrobił, no ale ważne, że jest i to funkcjonuje. No, mechanik też się już zawinął. My trochę zamówienie żeśmy... Znaczy to ja prawdopodobnie za mało zamówiłem tutaj tych cienkich profili, no bo z tych te cienkie mają być na ściany i do nich ma być przykręcona folia ta termoizolacyjna. No ale trudno. No a mechanik, zobaczcie, jakie tutaj półeczki. Może nie wszystko jest idealne i proste, ale ładnie tutaj wszystko. Tutaj będzie duże obciążenie. Także Także musi być to wszystko porządnie pospawane. Palenie gumy! Ale ja myślałem, że będziesz siedział! O! <laughs> Pięknie. <laughs> Pięknie. Dziękuję. Specjalnie dla widzów tego kanału CamboLife. Michał zakręcił bączka i zostawił nam jakąś trawę jeszcze z motocykla. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe now.